Cześć! Jestem dzisiaj u Asi.
Dzień dobry, cześć.
No i link do Asi jest na dole i na Asi. I w ogóle Asia teraz musi na samym początku wyjaśnić, dlaczego, bo to przez nią powstał ten film. Bo ja przyjechałam kupić sobie po prostu dla siebie i dla kilku osób korektory.
Tak.
I nie wyszło.
Ale Asia nabroiła. Ewa, przepraszam cię, ale widzowie powinni mi podziękować, bo na pewno bardzo lubicie haule. Chodzi o to, że po prostu namówiłam Ewę na dużo rzeczy, ale nie tyle, że namówiłam, co mówię, to jest fajne, a słyszałam, że to jest świetne, a dużo dobrego o tym.
A widziałaś to? A sprawdź to! A zobacz jeszcze takie coś w ogóle, tak. Tak, to ci będzie pasować. O, zobacz jakie to jest, to jest idealne dla ciebie.
Sorry.
Haul jest u mnie raz na kwartał, więc w ogóle tak jak sobie policzyłam, to mam do końca tego miesiąca czas w tym kwartale.
Pokazuj, co mamy, bo dużo.
Pokażę. Dobra, najpierw z Pennysa rzeczy, a w ogóle dużo rzeczy jest związanych z YouTube'em, mimo że są to kosmetyki.
Dokładnie. Dokładnie.
Zoella wypuściła swoje kosmetyki właśnie.
Już jakiś czas temu, spory czas temu.
Tak. Asia, mówiłaś mi, że Fizz, jak to się nazywało?
Fizz Bar chyba.
Fizzbar jest najbardziej popularny. Ja mam wannę, ale kąpię się, używam prysznica z mojej wanny, więc nie używałabym tego Fizzbara, ale mam po prostu zwykły balsam.
Chodzi o to, że te kosmetyki do tej pory były dostępne tylko w sieci drogerii Superdrug, a teraz zostały wprowadzone do Penny. Niestety do Primarków, czyli w innych krajach chyba nie, tylko do Penny tutaj w Irlandii. No i właśnie zahaczyłyśmy o to.
I tak lekko, lekko pachnie tak ładnie, tak perfumowo.
Ładnie pachnie.
No i jest taki gładki, gładka skóra, gładka.
Długo się utrzymuje ten zapach.
To odkładaj na tamtą stronę, to się nie pomylimy.
Tak jest. Ale ładnie pachnie.
Jedna rzecz, to kupiłyśmy do brwi. Tego nie widziałam u nas. Nazywa się Make Me Brow z Essence i Asia też sobie kupiła.
Tak.
Mały, taki fajny żel z poręczną szczoteczką, żeby utrwalić rzęsy.
Brwi.
Brwi, ale nie jest rudy, tylko ładny, taki zimnobrązowy, więc dokładnie taki, jaki być powinien.
W ogóle nie jest ciepły. Taupowy kolor. Dlatego ja też mam.
Taupowy, tak jest. Mam z NYC eyeliner, ten, którego to akurat sama zobaczyłam, bo to jest ulubiony eyeliner Crispy, też youtuberki fajnej.
Na to cię nie namówiłam w ogóle.
I zrobiłam nim dzisiaj kreski i faktycznie jest bardzo fajny, bo ten pędzelek jest długi, ale bardzo taki giętki, ale nie za miękki. Wygodnie się nim posługuje, ale odstaje mi jeden włosek na tym eyelinerze i muszę go urżnąć, bo mi robi plamy. Wygodnie bardzo mi się malowało, jest fajny, matowy. Jeśli chodzi o trwałość, to na razie jest super.
No właśnie patrzę tak na ciebie, tak zerkam na Ewę i nic się z nim nie dzieje.
No.
Nic się nie wyblakło, więc jest super.
Tak, nic się nie dzieje. Tak, a kosztował bardzo mało, 3 euro.
Trzy?
3 euro, czyli 12 zł.
Coś koło 3 euro.
Skusiłyśmy się jeszcze na takie kępki, które są po 3, dzięki czemu można dołączyć dosłownie 2 lub 3 na końcówki, na zewnętrzne kąciki naszych oczu. No i dzięki temu mamy fajne takie kotki wyciągnięte.
I bardziej naturalny efekt, prawda? Niż cały pas.
Tak, i szybciej się to robi.
No.
No, także fajnie.
To było za 1,50.
Tak, mamy jeszcze z Pennysa koszulki.
To jest super.
To jest coś pięknego.
Tak, piękne kolory. Pięknie Ewa w nich wygląda, naprawdę.
Tak jest.
Takie rozjaśniające, rozświetlające.
I przez moje rude włosy to ładnie właśnie niebieski i wszystkie takie odcienie.
Tak, bardzo.
Coś, co jest cudowne, to jest taka, ja się śmieję, że to jest piżama, bo to jest takie długie, długie, długie.
Ja bym w tym chodziła i Ewa też będzie. Ale po prostu aplikacja I'm a Unicorn i kot z jednym rogiem.
To wygrywa.
Możesz swoim takie przytegować.
To po prostu wygrywa. To wygrywa wszystko.
Możesz swoim kotom takie przypiąć i też będą jednorożcami.
Tak, ubiorę je w to, oba się zmieszczą. I coś, co zobaczyłam u ciebie i stwierdziłam, że muszę też przywieźć do siebie, czyli bardzo, bardzo YouTube'owo, blogersko, instagramowa w ogóle koszulka, która mówi wszystko sama za siebie.
Instagramowe. Tak.
<laughs> Okej, co mamy jeszcze?
Ogarnij się.
Drogeria. Drogeria. Jak się nazywa drogeria?
Drogeria to jest najważniejsze.
Boots, Boots.
Boots.
Dobra, z Bootsa. Mamy sporo rzeczy. To właśnie teraz nałożyłam na usta. To jest taki pomadko błyszczyk.
Naprawdę?
Dior ma bardzo podobne, zresztą podobne opakowania, podobnie wyglądają, ale nie zachowuje się tak fajnie jak ta Diorowa. W każdym razie bardzo ładnie wygląda, niestety nie ma tego w Polsce. Mam nadzieję, że może będą.
Ale ja myślałam, że to taki kolor bardziej jak w opakowaniu, taki dużo lżejszy jest.
Tak, tylko że on jest mocno przejrzysty, jakby jest półtransparentny.
No właśnie. No właśnie.
Coś, co miałam w innej wersji, ta kredka też jest z Soap and Glory w wersji tej takiej jakby z eyelinerkiem, jakby takim cieniutkim.
Tak.
I ją kupiłam wcześniej, właśnie pół roku temu, jak byłam u ciebie.
Tak, i pokazywałaś ją też.
I ona jest fajna, ale od tej strony eyelinera, a od tej strony, gdzie ma ten taki ten kredkowy właśnie sztyft, ona jest bardzo twarda, a ta jest niesamowicie miękka.
Kredkę.
Dzisiaj nią robiłyśmy sobie brwi i jest niesamowita.
Tak, obie super jest.
Jasna jest niestety mocno ruda. Nie wiem, czemu te jasne produkty są takie...
Ale ten kolor jest genialny, świetny.
A ten to jest ciemny kolor, ale mimo to jest wspaniały. Zakochałam się w tym od pierwszej aplikacji właśnie dzisiaj rano. I jest fajny ten malutki grzybeczek na końcu. Jest on bardziej precyzyjny i fajniej wyczesuje rzęsy niż taki duży, którego używam normalnie, który jest tak jakby do maskary.
Precyzyjny. Jest taki twardszy. Jest twardszy, zbity i bardzo dobrze wyczesuje.
Tak, taki twardszy. Mhm, dokładnie. Kolejna rzecz to coś, po co wróciłam. Smoothie Body Milk Soap and Glory. Mój ulubiony po prostu balsam, który jest jakby się było takim ciastkowym szejkiem mlecznym, dosłownie.
Ciastko. Pięknie pachnie.
Cudowne i nawilża niesamowicie głęboko. Pięknie pachnie. Dobre pół dnia czuć od siebie po prostu ten zapach.
Do zjedzenia.
I skusiłam się na coś, czego nie miałam wcześniej, czyli shower butter, bo miałam wcześniej mydło, też takie z pompką w ogóle, ten sam zapach, ale stwierdziłam, że chcę butter, chcę masełko do mycia, bo ono da mi większe nawilżenie ciała.
Ciekawa jestem, jak się sprawdzi. Na pewno się ciebie o to zapytam, czy tak bardziej nawilża faktycznie.
No. Tak jest, bo może okaże się, że nie trzeba potem się balsamować tak aż często.
Może. Dawaj.
Dobra, dalej lecimy. A! To było z Pennysa.
Tak.
To ty, Asia, o tym opowiedz, bo oczywiście to też jest twoja wina.
Tak, to akurat jest moja wina. To jest szampon też jednej z youtuberek, czyli Model Recommends. No i to jest szampon, który tak samo jak Zoella był dostępny w Superdrugach, a wprowadzili go tutaj do Penny. I też słyszałam opinię, że jest bardzo dobry, bardzo długo pachnie i fajnie te włosy oczyszcza, odświeża. Także Ewa się skusiła.
Jeszcze nie próbowałyśmy, zobaczymy.
Tak. Były dwie wersje tutaj zapachowe i ty wybrałaś Fruity Fragrance.
Tak jest.
Owocowy.
Jeśli będzie fajne, to na pewno trafi do ulubieńców w jeszcze kolejnym miesiącu, bo to jest coś, co jest bardzo fajne i co używam.
Tak.
Korektory oczywiście z Collection 2000. Jeszcze jeden gdzieś powinien być, pewnie gdzieś tyłkiem przygniotłam.
Standard.
Dobra, odłóż tam.
Standard.
To standard, to jest standard. I coś, na co byłam bardzo napalona, żeby zobaczyć, ale jednak się skusiłam, żeby kupić.
A to ja też ci przypomniałam o tym.
Tak, bo ja nie pamiętałam, że one są dostępne w Irlandii. Myślałam, że są dostępne tylko w Stanach i w Anglii. Także to jest pędzel z kolekcji tej takiej bardziej pro, Bold Metals, Samanthy i Nikki Chapman.
Bold, no.
No i w ogóle to było takie śmieszne, bo my go kupiłyśmy i nie ma ich do pomacania. Nie ma ich do pomacania normalnie na półce. I my pierwsze co wyszłyśmy z tej drogerii, odpakowujemy szybko, <laughs> żeby pomacać w ogóle na środku.
Na środku tego centrum handlowego.
Tak.
I tak, jest super.
I jest totalnie miękki, jest wspaniały i miękki. Był strasznie drogi, 30 chyba 1 euro.
No.
Jest w ogóle wyważony, zobaczcie. O. Czuć, że to jest produkt z innej półki niż
Real Techniques zwykła.
niż te zwykłe, standardowe, niż ta standardowa kolekcja. Kolejna rzecz, która jest przez Asię.
Sorry.
Asia, tłumacz się.
Ale tak, naprawdę, bo to było tak, że jak Ewa przyjechała, to od razu jakie kosmetyki tutaj mamy, których nie ma w Polsce. No i jedną z takich marek jest Charlotte Tilbury.
Tilbury, tak jest.
I Charlotte jest ogólnie bardzo znaną makijażystką na całym świecie. Wiem, że w Polsce te kosmetyki są coraz bardziej popularne, bo więcej osób na YouTubie je pokazuje, ale mimo wszystko nie są popularne aż tak. I ja jeszcze.
Jeszcze, bo są świeże, można powiedzieć.
I ja mówię do Ewy, no to musimy iść do Charlotte i zobaczyć. No i wybrała Ewa sobie.
Róż.
Róż i już jest piękny.
Róż jest kosmetykiem dla mnie bardzo wyjątkowym. Ja uwielbiam róże i róże są dla mnie czymś, tak jak wspomniałam, totalnie wyjątkowe. Och, róże i pomadki. I wcześniej, Asia mi o tym wczoraj powiedziała, więc wczoraj wieczorem na YouTubie patrzyłam na swatche, na opinie o tych kosmetykach i tak dalej i zauroczyłam się w różach, wiedziałam, że wybiorę jeden z dwóch. Testowałyśmy oba i skusiłam się na ten trochę zimniejszy kolor. Ten się nazywa, tamten też miał coś z miłością w nazwie. Ten się nazywa,
Jakiś glow.
pewnie tu ma Love is the Drug.
Najpierw pobiera się kolor naokoło, rozprowadza na całych policzkach i potem odrobinę daje się tego środkowego dla wzmocnienia efektu, albo od razu się jakby rozprowadza na całym pędzlu ten kolor dookoła i tylko na samym środku pędzla bierze się ten kolor ze środka.
W ogóle opakowania są...
Tak, w ogóle ja nie wiem, czy dało się zrozumieć to, co ja powiedziałam.
Tak, tak.
Tak? <laughs> I książki, i książki. I to jest coś w ogóle niesamowitego, bo Asia mi przypomniała o tych książkach, bo dwie z nich, dwie oczywiście były przypadkiem. Książki youtuberek!
YouTuberek, dla odmiany.
Jak to się stało? Książka Tani i Fleur.
Tak, Fleur de Force, Tania Bar.
Tak jest. Oba są i o dziewczynach, i oba są o ich poradach, które są związane z urodą i lifestylem, tak szeroko mówiąc.
To są właśnie takie przewodniki podzielone na rozdziały w sensie beauty, lifestyle, fitness, jakby obcowanie z innymi i tak dalej, i tak dalej, moda, jakieś porady i tak dalej.
Mhm.
Bardzo takie przyjemne, bardzo mocno lifestyle'owe, tak? Przepisy tu widzę.
Tak jest. I każda z nich jest tak mocno, mocno związana z daną dziewczyną oczywiście, no bo jak je tworzyły, to wiadomo, że jest z nimi związana, jak może być inaczej.
Tutaj u Tani jest bardzo dużo zdjęć
To jest jakby ciekawa rzecz, bo u nas nikt takich książek nie wydaje takich typowo...
lifestyle'owych. I to nie są ogólne właśnie takie, że jakieś tam tipy, tylko właśnie jest tu dużo dziewczyn, tak?
Tak.
W nich, autorek. Bo jak u nas są poradniki na półkach, to jest jak nałożyć bronzer, tak.
To są bardzo wąskie tematyki, taka wąska tematyka, a tutaj to są takie książki bardzo ogólne.
Tak.
Bardzo ogólne.
Pięknie wyglądają obie.
No. Tak, bardzo ładnie wydane, ślicznie.
Dawaj dalej.
I tak, trzecia sztuka to jest Bobbi Brown, Everything Eyes i to jest książka, która u nas już chyba wyszła w wersji polskiej. Mi jest obojętne naprawdę, czy książki tego typu mam w języku angielskim czy polskim, a była od razu na półce i wiem, że chyba też on miał jakąś chyba naklejkę promocyjną czy coś. W każdym razie te książki nigdy nie są jakieś super tanie. I jest oczywiście piękna i wspaniała, jak sama Bobbi Brown i to, co ona tworzy. I ostatnia sztuka to jest taki w ogóle coś, co kurczę strasznie nas zaintrygowało. Wyobraźcie sobie, że ta mała książeczka, malutki taki poradniczek, to jest zbiór najlepszych wideo anglojęzycznych na YouTube. Macie kod QR, możecie go zeskanować i od razu idziecie w telefonie, w urządzeniu mobilnym do danego filmu, albo wpisujecie po prostu z palca adres w wyszukiwarce.
Znaczy to jest... Bo to jest tak, że porusza różne pewne tematy, na przykład Perfect Prom Makeup, czyli perfekcyjny tam studniówkowy makijaż. I tu jest odnośnik do jakiejś tam youtuberki, Jessica Harlow akurat przynajmniej, krótki jej opis, no i od razu ona na pewno, jakbyśmy to zeskanowali, to byśmy przeszli do jej tutorialu na O, na, jak to się nazywa?
Krótki opis.
Na studniówkę, o.
Tak, tak jest.
Tak?
Mhm.
Jest i Michelle Phan, i Zoella, i Fleur, i wszystko.
Wszystkie anglojęzyczne dziewczyny.
Ale super, ja jestem zafascynowana tym pomysłem, że skanujesz kod i od razu do tutoriala.
Od razu.
Czyli taka wielopłaszczyznowa książka, tak? Że to nie jest sama książka, ale uzupełnienie do YouTube'a.
No. Strasznie ciekawa sprawa.
Super.
Też w ogóle daleko, daleko jakby nam w pomysłach do czegoś takiego, bo wydaje mi się, że coś takiego u nas raczej by się nie sprzedało.
No bałabym się, bo wiele osób nie wie nawet, jak z tych kodów korzystać.
Mogłoby się nie sprzedać. Mogłoby się nie sprzedać. Wydaje mi się, że wiele osób by uważało, że takie coś jest niepotrzebne. Jakby po co robić książkę, która zbiera dane treści. Dla mnie jest to bardzo ciekawe. O.
Dla mnie też.
I dlatego jak najbardziej wspieram i zakupiłam sztukę. A były jeszcze inne, były cztery w ogóle, cztery rodzaje.
Tak, jeszcze było hairstyles o włosach, a tu jest o robieniu na drutach i o szyciu.
Było o drutach chyba, tak?
I o włosach.
Tak, także w ogóle super. Nawet nie wiedziałam, że jest tyle wideo na YouTube odnośnie drutów.
Co nie? O drutach. Musimy to sprawdzić.
<laughs> Kurde, widzisz, na starość.
Co się człowiek nauczy?
Jako takie stare youtuberki będziemy na drutach robić tutoriale.
Tak. O!
To jest, ale to by przeszło.
Nie?
Ale to by było takie mega vintage w ogóle, wiesz, jak będziemy stare, to będzie takie wow.
Pewnie. Pewnie.
Będzie powrót znowu. Zawsze, zawsze jest tak, że wszystko się odnawia, tak.
Moda robi kółko.
Będziemy w ogóle szyć na maszynie. Tak.
Piękny haul, bardzo same fajne rzeczy. Także Ewa, nie złość się na mnie, no właśnie.
Dziękuję, Asiu. <laughs>
<laughs> Proszę.
Zapraszamy oczywiście do Asi, bo nakręcimy też filmy u niej. Będzie daily vlog i będzie bardzo fajny challenge, który kręcimy właśnie jako następny film.
Dla was.
I troszkę się przy tym pobrudzimy. I nie rzeczami do makijażu.
Troszkę. Wcale, a wcale.
Nie.
Nie. Także chodźcie.
<laughs> Także idźcie, idźcie. Linki wam oczywiście dam na dole do obu filmów Asi. I do zobaczenia! Cześć!